Dobry wieczór, panie Edwardzie.
Dobry wieczór.
No powiem panu i muszę panu pogratulować sukcesu dwóch programów, Twojej twarzy mi znajomo i Tańca z Gwiazdami. Jak pan się z tym czuje?
W tej ramówce.
W tej ramówce.
Ja troszkę kocham inne programy, bo te są duże, ogromne, dawno obecne na antenie. A myślę, że dużo czasu nam zajął taki mniejszy program, ale bardzo pracujący na emocjach, czyli nasz nowy dom. Dlatego, że zmieniliśmy prowadzącą. Część rynku i mediów uważała, że to była zła decyzja. Ja się upierałem, że jako dyrektor programowy mam prawo. I myślę, że to, co zobaczymy teraz na antenie, to, co ja już widzę podczas kolaudacji, broni mnie w tej decyzji. Zmieniliśmy formułę tego programu, zrobiliśmy go bardziej plastyczną, odnawiamy nie tylko domy, ale też ludzi. Próbujemy zrealizować pewne ich takie skrywane do tej pory marzenia. Więc to też nam się, wydaje, w tej ramówce udało. No a te dwa wielkie, ogromne programy, te dwie kolumbryny telewizyjne, akurat w tym wydaniu są bardzo dobre, dlatego że Twarz ma najlepszych uczestników, jakich miała, bo zwycięzców poszczególnych edycji. Taniec znowu zrobił się takim tańcem gwiazd, a nie tancerzy. Że bardzo często znaliśmy tancerza, a nie znaliśmy gwiazdy. To teraz na pewno znamy gwiazdy. Akurat casting wypadł świetnie do tej edycji.
Dokładnie, największe też emocje tak naprawdę i taką osobą, o której się bardzo często mówi jako uczestnik, jest Filip Chajzer, który odbył wielki taki transfer, można powiedzieć, z TVN-u do Polsatu. Czy dla pana to była dobra decyzja, że on właśnie tutaj przyszedł i się pokazał?
Wie pani, mamy jakieś plany i chcieliśmy go troszkę przybliżyć publiczności polsatowej. A generalnie to było też tak, że do tej pory mieliśmy, jeszcze jak ja pracowałem w TVN-ie, to mieliśmy z Niną Terentiew taką umowę, że czasem ja sięgałem po jej gwiazdy, a ona sięgała po nasze. Ale to jest bardzo trudne, szczególnie dla tych gwiazd, bo one najczęściej pierwsze odpadały, dlatego że ta publiczność jest konkurencyjna. To nie jest tylko stacja konkurencyjna, to również inna publiczność. Ona nie kocha gwiazd konkurencji, ona kocha swoje gwiazdy.
A co do tych planów odnośnie Filipa, to tutaj chodzi o to na przykład, że może powstanie jakaś śniadaniówka, gdzie będzie prowadzącym? W tym kierunku można mówić?
Trudno zaprzeczać, że mamy jakieś plany śniadaniowe, ale to nie jest ten kierunek. Mamy wobec Filipa jakby troszkę inne zamiary. Filip przeszedł mimo swojego młodego wieku bardzo ostrą szkołę i życia, i szkołę zawodową, więc myślę, że jeśli jest wolny na rynku, to ja akurat go bardzo lubię i myślę, że jeśli dojdzie dalej w tańcu, to nasza polsatowa publiczność też go polubi.
Dokładnie, może pójdzie w ślady taty, który był też przez wiele lat tutaj gwiazdą i może on powtórzy sukces ojca.
A może obaj?
A może obaj, o dokładnie. To teraz tutaj pan naprowadził na...
Nie, nie, to nie ma nic wspólnego, tylko pamiętam, jak cudownie występowali obaj w Azja Ameryka Express i oni potrafią się obaj bawić, więc też są jakimś zjawiskiem na rynku na 100%.
Ameryk, tak. Mhm. Panie Edwardzie, tutaj postawię kropkę, jeszcze tylko zapytam, czy możemy się spodziewać jakiegoś nowego programu, na przykład w przyszłej ramówce?
Wie pani, dopiero mamy drugi tydzień nowej ramówki.
Mhm.
No pewnie już trochę myślimy o jesieni, no ale to o tym będziemy dopiero cokolwiek wiedzieli koło czerwca.
Dokładnie, tego jeszcze zdążymy się dowiedzieć. Panie Edwardzie, ja bardzo dziękuję. Życzę powodzenia, trzymam kciuki oczywiście, aby Taniec z Gwiazdami, Twoja twarz i Nasz Nowy Dom powtórzyły swoje sukcesy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, trzymajcie się, cześć.